Bym cię zamknął w tym kiblu. Pa. Iś! K***a, siedź tam. Pa, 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 pa. Horror z Kubim. Siemano. Nie znasz mnie, nie będę owijał w bawełnę, mogą mnie śledzić. Ty, zobacz, gmail kropka com. Ciekawe, czy jak się wyślę tutaj maila, to coś odpiszą. No i te teraz jak kurde vlog, no nie? E, proszę Państwa, witam, dzień dobry, dzisiaj się znajdujemy. E, o, jaki ładny zachód słońca, zobaczcie, jakie piękne niebo, te kolory. A, będę przeprowadzał wywiad z pewnymi osobami, być może z pacjentami tego o tutaj, o pięknego. Ja, jeżeli by były, kurde, drzwi wejściowe zablokowane, nich bym nawet tutaj nie chciał wchodzić, jeżeli bym musiał się wdrapywać przez jakieś okna albo jakieś inne, kurde, rusztowania. O mój Boże! Pierwszy raz w Outlast? Ta.
They killed us.
Ups, on nie ma rączek. Ajajaj. Ja już chciałem bić pionę, a tutaj, no niestety. Piąteczka dla ciebie, <laughs> kolego. Gość, ku... Ej, ku... brzydki ty. Ej. Jak on się chyba dotyka, zobacz. Czekaj, wezmę to na, na vloga. No piękny jesteś, piękny. Te były uchylone? A faktycznie. Iś, kurwa, nie ma cię. I nie ma mnie. Jak Arnold trochę. Kurwa. Guys, ja już się, kurde, takich gier nie boję. To, to... Pa, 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 pa. Oż ty, kurde. Para, pa, pa, para, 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 pa, pa, para, pa, pa, para, pa, pa, para, pa. Kurwa, dziura! Pa, para, pa. No i co, co teraz? Co teraz, grubdzio? Dokładnie, dokładnie tak. Wracaj do siebie, kurwiu. O, działają suby! Hej, Leja!
Para pa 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 pa, kurde, fuck off. <laughs> No i siemano, kurwa. No! Yy, dawaj, synek, dawaj, kurde, i uciekaj, uciekaj, uciekaj. Tak jest, tak jest, tak jest, dawaj do tego Volvo. Uff. Spuszczony w kanał. Piękny achievement, everybody.
Who's down there? You're not one of them, are you? Quick, get in the dumbwaiter if you want to live.
No to otwieraj, kurwa!
You made the right choice here, buddy.
What the hell?
You're that bullshit priest's guy, aren't you?
Skurwiałego.
You know, I love the mountain air up here.
O, nice.
You, you want to head out and take a stroll? <laughs> Go ahead, I'll wait here. Go on, run free. <laughs>
O, jest, kurde. Kurwa, bym cię zamknął w tym kiblu. Pa. Iś! Kurwa, siedź tam. Pa, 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 pa. Easy. Szkoda, że nie ma żadnego achievementa, kurwa. Zamknij w kiblu hopa. <laughs> No kurwa. Horror z Kubim. Siemano. No kurwa. No jebany mnie tutaj znajdzie pewnie, bo to jest jedyna szafka tutaj, nie? I u Bebciowej była piosenka, żeśmy śpiewali. A tutaj masz muzykę. No, no, no i takie, no wiecie, no kurwica. Not even a flinch. Idę tą samą drogą, którą przyszedłem, nie? Kurwa, jaką miałem dobrą orientację w terenie, kurwa! Jednak nie mam dobrej orientacji w terenie, ale to, to chyba gdzieś tutaj było, nie? Ej. Między nami już okej?
Między nami już jest ok? Już mnie nie, nie chcecie mnie zranić? Awaryjnie wam zamknę drzwi, dobra? Guys. Gołodupce. To jest miejsce święte, tutaj się przychodzi w ubraniu. Minimum yy, ten w bieliźnie i zakryte kolana, kurwa. Tak mówił, że o, musisz mnie odnaleźć, znajdź drogę. O, bo, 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 mój Boże, oj, oj, oj. I tylko, kurde, chciał po to, żebym patrzył, jak się gościu podpalił. Kurwa, jak tu widno, ty, o kurwa, nic nie widzę, o kurwa. O, to mam na ręku tutaj. Do? Holy shit! Widzisz, dobra, to jesteśmy.
God in Himmel. You have become the host.
Czyli Billy we mnie wsiąknął. Billy we mnie wsiąknął, on nie zginął, on się we mnie wsiąknął. Łatwo, kurwa. Trzy godziny gry nie ma, kurwa. Daj spokój.